Witam, pokażę Wam, jak wyjąć pestkę z opaski Mi Band 4 i podłączyć ją do ładowania. Potrzebujemy opaseczkę, ten moduł do ładowania i ładowarkę. Ładowarka od telefonu. Żeby to wyjąć, nie ma się co bać, opaska jest solidna, więc po prostu trzeba to robić na siłę, nie? Tu trzeba podwadzić i z drugiej strony lekko rozciągnąć gumę i ładnie pestka wychodzi. Że nie ma się co bać, wszystko jest ok. Teraz wkładamy ten moduł do ładowania, tak jak widać. Podłączamy do ładowarki.